26 lipca. Zasadziliśmy się w gospodarstwie pod Marini. Kiedy zamykam oczy, myślę o Hazel. W końcu znów wraca ten sen.
Znów ten sen, co?
No tak. I tak w kółko. Wyspałem się, teraz ty odpocznij.
E tam. Pearson musi zobaczyć, że daje radę.
Gówno musi zobaczyć. Nie musisz mu nic udowadniać.
Mam dość tego jego pierdolenia. Na mieście jak wyrównujesz rachunki, w ogóle się nie cackasz. Tak zyskujesz szacunek.
Przecież wiem o tym. Facet to jednak musi sam stawić czoło trudnościom. <laughs> Ale szacunek gówno znaczy, jeśli dasz się zabić.
Wielkie dzięki, że mi pomagasz. A tak poza tym, stary dobry Michałek wciąż czuwa nad nami, więc nie musimy się o nic zamartwiać.
Ciebie nie podejrzewałem o takie rzeczy.
Teraz to ja przyjmę każdą pomoc. To co to za sen tak cię ciągle męczy, co?
Wilki zagryzały nam bydło. Razem z bratem poszliśmy na nie zapolować. Wtedy zaatakowały.
Próbuję, próbuję!
W porządku?
Paul, wybacz mi, ja...
Słuchaj no, młody. Bać się to nie wstyd. Czas do domu, braciszku.
Wtedy przyrzekłem sobie, że już nigdy nie zawiodę Pola. Ale teraz nie tylko bratu muszę dorównać. Jest też Pearson.
Znajdź osłonę! Dalej! Turner poprowadzi oddział na plac. Naszym zadaniem jest zapewnić mu osłonę z kościoła.
Dobra.
Pytania?
Kończyć.
Dobrze.
No, ja mam pytania.
Zachowaj je, Stiles, a przejdźmy dalej.
<clears throat>
Naprzód!
No to super.
Chyba mnie lubi!
Tak, na pewno.
O kurwa!
Dobra, lecimy.
Ogień po lewej! Reszta flankuje prawo!
Gdzie oni są?
Zająć ten dom!
Gdzie jest wróg?
Nacieramy!
Mam jakąś inną broń?
Osłaniam cię!
A nie. Nie ma innych tych. Jak się mogę się nie wychylać? Przecież to jest najlepsza zabawa, wychylanie się. Można nie wychylać. To im tam o. Dobra. Też kopię.
Zrobimy sobie... O Jezu!
Zbliżają się z zachodu!
Zrobimy tak.
Trafiłem go!
Jest. A tam są. Tam. Dobra. Kurde.
Trafiłem go!
Wchodzę!
Kryjecie!
Czemu?
Granat!
Dlaczego?
Nadchodzą z południowego wschodu!
Osłaniam z lewej!
Wrogowie na piętrze!
Idź stąd. Pełne skupienie. Idź stąd. Kaszkofields. Kaszkofields.
Polskie jeepy, uwaga!
Karambol. Dobra, masz dla mnie apteczkę, okej. Sio. Tu jest jeszcze? Halo, halo. Okej, o tam. Co do mnie strzelasz? Sobie apteczkę wezmę. To jest Zussman. Zussman. Idziemy do Zussmana, weźmiemy apteczkę. Jedna apteczkę Zussman.
Tutaj! Proszę!
Dzięki. Da się na później. Okej.
Potrzebuję tego dymu, Aiello!
Przed nami! Ustawili się! Ryj to, szkopie!
Tam wam rzucimy. Dobra, zobaczymy, co to będzie. Jak to będzie wyglądać? No. Uuu.
Pomocy!
Mamy tu rannych! Odciągnij ich za osłonę!
Wszystko będzie dobrze!
Przeciągnij ich, osłaniam cię!
Weź mnie pod osłonę!
Wrogowie przed nami!
No. Peszek. Dobra, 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 dobra. Daj mi to.
Rzucaj!
Daj mi apteczkę.
Proszę!
Zrobimy tak.
Hej! Oznacz cele moździerzą!
Ty daj mi tak. Dawaj to.
Leci!
Tam. Dobra. Pearson, dlaczego? Cyk. Cyk. Cyk.
A tam...
Dorwałem ich!
Daniel, przeciągnij ich, osłaniam cię!
Gdzie jest ranny? Gdzie ty tu jesteś? Tu.
Całą ulicę, potrzebujemy dymu!
Wszystko będzie dobrze!
Chodź tu.
Zabierz mnie stąd!
Ciągnij go za osłonę.
Trzymaj się tam, brachu!
Dobra. Jeszcze jest taki, że do uratowania, czy tylko ten? Chyba tylko ten. Tu jesteś? Niemiecki granat. Daj no mi tam apteczkę na później.
Potrzebuję apteczki!
Dobra. Masz tam pozycję. Dobra. Dobra. Zmienić broń. Trzeba ich odstrzelać. Dobra. No, skoro tak mówisz. Szkopy. Dobra. Dam szkopy. Tam jesteś z tym. Ciebie zabiję tylko pierwszego. Nie uciekniesz mi. Tu jeszcze? Tu widzę. To. To jeszcze. Ty. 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 Tu widzę, też idziesz. Kurde, przegrzało się. Coś jeszcze? Nie, dobra. Idziemy. Idziemy dalej. Dobra, dawaj mi tutaj.
Tak jest!
Dobra.
Leci dym!
No nie chciałem tak robić, ale dobra. Dobra. Dobra.
Gdzie oni są?
Chyba uciekli, kiedy nas usłyszeli.
O kurwa!
Zdjęty!
Padnij, padnij! Sierżancie, szkopy od tyłu!
Dobra. Ej, to trzeba wziąć tego. Tyku myku. Trochę was tu jest. Powiem, że nie. Tu. Tyk.
Miotacz ognia!
Padnij! Oflankować go!
Masz ten granat dymny?
Dobra, macie tam.
Mam go!
Bawcie się. A to przeleci w ogóle przez to? O dziwo, tak. Jeszcze tam ktoś jest. Tu nikogo nie ma. Ty jesteś. Chyba nikogo nie ma. Dobra, sobie przeładujemy.
Widzę wroga! Niemcy przed nami! Rozproszyć się! Są odsłonięci!
Co tu jeszcze? Ty nie żyjesz. Ale mi tu przyszczelili. Ups. Dobra.
Dobra, czysto. Kościół jest nasz.
Coś tu jeszcze jest?
Daniels, zajmij się tymi bateriami.
Chyba nie. Bateriami, a tymi. Coś tu jest takiego? Nie, dobra. Sprawdź podwórze.
Daniels, sprawdź te drzwi.
No, chciałbym. O, już mogę.
Ruszam do drzwi! Szkopy rozwalają myśliwce!
Zussman, Aiello, lećcie rozwalić te działa.
Tak, sierżancie!
Daniels, Stiles, chodźcie na wieżę, będziemy ich osłaniać.
Cieszę się, że to ty tam będziesz.
Bez presji. Spokojnie, osłaniam cię.
Bez presji.
Wszyscy na schody, ruchy!
Dobra. Hop, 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 na schody, na schody, na schody.
Do drabiny!
Dobra.
Nie macie lęku wysokości, prawda?
A to by coś zmieniło?
Nie!
Wchodzimy. Dajesz, dajesz, dajesz.
Ruchy właź tam!
Szybciej, szybciej, biegnę. Nie mogę szybciej. Nie umiem. O Jezu! Wszedł we mnie.
Widzę Zussmana, przygotować się. Dobra, ruszyli! Kładź ogień zaporowy, żeby zniszczyli te działa przeciwlotnicze.
Cyk.
Dasz radę!
Stopy koło płonącego auta.
Jeszcze tam?
Wróg, pierwsze piętro!
Tam.
Masz go!
Dobra.
Daniels, zdejmij tych snajperów!
Cyk, nie ma snajpera. Ty też?
Niemcy, lewa flanka! Kolejne działo przeciwlotnicze na dziedzińcu!
No tam widzę, że idą.
Nieobsadzone! Uważaj na nie! Są blisko! Już się nie podniesie.
Pozbądź się reszty!
Strzelam!
Staram się, staram się.
Dorwałeś ich!
Jest ten.
Czysto! Udało się!
To jeszcze? Chyba nie.
Halftracki wjeżdżają na plac!
Ale spróbuję.
Oddychaj!
Tam jeszcze jest, tu są, widzę. Tu. I ty.
Szwaby na dachach!
Dobra.
Nie pozwólmy im się utrzymać!
Cyk.
Daniels, szkopy na końcu ulicy!
No dobra, no skoro są na końcu ulicy, to im tam zrobimy małe ten.
Chybiłeś! Walą do nich od tyłu!
Mają na plecach halftracka!
Co to do cholery było?
To na pewno termy!
Dobra.
Nie przestawać! Osłaniaj ich, żeby mogli wesprzeć Zussmana!
Gdzie tam jest? Oni tam są. Nie widzę ich tam nigdzie.
Zussman rozwalił drugie działo! Woohoo! Ser! Działo przeciwlotnicze nas namierza!
O Jezu! O, ne, ne, ne.
O Jezu. Mam cię! Trzymaj się! Nie!
Ej, troszkę za wolno, tak? No, nie ogarnąłem, co to ma.
Przeciwlotnicze nas namierza!
O Jezu.
O Jezu.
Mam cię! Trzymaj się! Nie!
O, fy. Matkie. Staram się, staram się. Chodzę. Dajesz szybciej, szybciej. Złaś, nie czekaj na dzwon. No, żeś dostał właśnie w dzwon. Dajesz, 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 klikaj, klikaj, klikaj.
Ruszaj dupę!
Dobra, ruszam, ruszam, ruszam.
Dalej skacz!
A, kostki będą połamane.
Kurde bele. Poważna sytuacja.
A czy mam skrzydła, szeregowy?
Nie, sierżancie.
Bo nie jestem twoim jebanym aniołem stróżem! Kurwa mać! Straciłem tam dwóch ludzi! Musimy wziąć się w garść i zdjąć te działa!
Dobra, lecimy. Ja wiem, że bym chciał, ale no.
Nie widzę Zussmana!
Niech to szlag! Byli razem, kiedy wieża się zawaliła! Najlepsze, co możemy, to utrzymać pozycję!
Pierdzielaj. Pierdzielaj im stąd.
Kopy nie mogą się tu dostać!
Niszczyli mi moją pozycję.
Jak chcesz, mam zapasowe granaty!
Idź stąd.
Ej, Daniel! Mam dym i granaty!
Tam.
Utrzymać pozycję!
Tam jeszcze jest gdzieś ich tu widać.
No dalej! Musimy ich osłaniać!
Bardzo bym chciał, bardzo bym chciał.
Ogień zaporowy!
Tak, i tutaj. Sniperino. O, jednak nie sniper. Macie tam. Macie, bawcie się. Ile tu? Ile was?
Szkoły będą próbować otoczyć naszą pozycję!
No właśnie.
Użyj miotacza ognia, żeby ich odeprzeć!
Aha. No dobra, tu se...
Biegają po schodach!
Dobra. Skoro tak bardzo wam to pasuje, to... Ja sobie tu... O, opa.
Osłaniać lewą flankę!
Pasuje wam to? Chodź, skryj się, skryj się. Oj, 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 karambol. Tu jeszcze są.
Daniel, potrzebuję ognia po prawej!
Po lewej!
Tak, sierżancie!
Mam więcej granatów i dymnych!
O, wow. No, troszkę tak mi się amunicja skończyła.
Nie widzę Zussmana!
Niech to szlag! Byli razem, kiedy wieża się zawaliła! Najlepsze, co możemy, to utrzymać pozycję!
Rzucam dym!
Szkopy nie mogą się tu dostać!
Jak chcesz, mam zapasowe granaty!
Utrzymać pozycję!
Rzucam granat!
Tak tutaj?
Musimy ich osłaniać! Ogień zaporowy! Przeciwnik dalej!
Gdzie oni tu są?
Działo wciąż strzela!
Rzucam granat!
Biegają po schodach! Mam więcej granatów i dymnych!
Będą próbować otoczyć naszą pozycję! Użyj miotacza ognia, żeby ich odeprzeć!
Czekaj.
Jest!
Już użyłem, tylko poczekaj, to jest muszę. Tu dobra, tu nie wchodzą. Tu wchodzą.
Też wchodzicie? Co wy tu robicie? Padać mi stąd. Tu gdzieś był, tu. Nie, to jest pistolet. No. Co wy tu robicie? Chodź mi stąd. To, sio.
Daniels, potrzebuję ognia po prawej!
Nie mam ognia.
Tak, sierżancie!
Nie mam w ogóle ognia, ale dobra. Zaradzimy inaczej. Kule też sobie się sprawdzą. Dawaj mi tu.
Dawaj je tu! Leci granat!
Połóż się, apteczka. Okej.
Słuch, chłopak!
Zaznaczyć teren ostrzału dla P-47! Daniels, rzuć tam granat dymny!
Dawaj mi to.
Nie trzeba mnie prosić dwa razy!
M.
Leci dym!
Cyk. Daj mi to.
Wróg po prawej!
O, dobra, chuj. Idź mi stąd. Daj mi stąd. Dobra, tu idą do tego, to nie, to nie, to tak nie. Bierz to.
Zaraz rzucą bomby! Rozwalą ich!
Murzynik. Uhuhuhuhu. Karambol.
Zussman!
Cześć.
W porządku.
Dobra robota, panowie. Daliście z siebie wszystko. Szwaby zaczęły zwiewać. To był kawał dobrej roboty.
Ja wiem.
Nieźle się spisali, prawda, sierżancie? Może myliłeś się co do nich.
A więc takie z was ciche wody. Byłem dla was zbyt łagodny. Teraz zobaczymy, na co was stać.
Karamba.
Gdybyśmy dali mu głowę Hitlera na tacy, narzekałby, że taca jest brudna.
Oby tak dalej. A wojna lada chwila dobiegnie końca. Dlatego musimy się postarać.
Dobra, wchodzę w to. Zdobyliśmy już Marini. Niemcy wycofują się tak szybko, jak napieramy. Pearson uwziął się na nas bardziej niż zwykle. Będziemy musieli dać z siebie wszystko.
No to cóż, tutaj sobie zakończymy ten odcinek i spotkamy się w następnym, tak? W następnej kampanii tu jest część, w sumie kampania, misja twierdzy została ukończona, także do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!